O, już siedzi. Już jest. O, siedzi. Jest chyba tego teraz. Ło, zobaczcie, co tu się wydarzyło. Witam na kanale Matt Pro Fishing. Jesteśmy już na rybkach. Celem okonie. Na pewno jakieś okonie uda się złowić. Pytanie jakie, ale nie przedłużając, dzisiaj jesteśmy oczywiście w Gdańsku. Motława. Bierzemy się za wędkowanie. Nie ma co gadać. Let's go. Zaczniemy sobie od gumeczki, ale jak coś to zmienimy na obrotóweczkę. Od tego sumika na dwugramowej główce. Zobaczymy. To miejsce nie jest takie proste też do wędkowania, bo mega presja tu jest. Trzeba się wstrzelić chyba. Tak naprawdę. I z prowadzeniem, i z przynętą. Cały czas ten białoryb teraz męczyłem na Mazurach. Głównie białoryb, bo okonie mi nie sprzyjały. Więc teraz jakiegoś okonka bym chciał. Okoni, nie okonka. Założymy sobie killerka. Obrotóweczkę. Lotek spinerka. Silver. O, jeszcze mi się zaczepiło. Założymy sobie teraz jigriga i flita. Zobaczymy. Teraz zlokalizować tylko tą rybę. A bardziej bym powiedział, że skusić, bo zlokalizować to pewnie ona jest wszędzie. Zmieńmy tą przynętę, bo za długo w nią wierzę. A się jeszcze nic nie wydarzyło. Założymy fiolecik. Już nie pamiętam, na co mi tu brały, ale chyba na żółte. O. Ale tam pogonił drapieżnik przed chwilą. Mega. Na moich oczach. Jaskółeczka od Mansa. Są tu piękne wyjście miałem. O, już siedzi. Już jest. Ale malutki. Malutki. Już zmiana i od razu siedzi. Taki okonek.
O, siedzi. A, mamy okonka. A, jest okonek. Taki. A. Kurde, ale mnie komary gryzą. No taką, o, tantę. O, siedzi. Mamy okonka. Siedzą tu. Małe, bo małe, ale chociaż coś się dzieje. O, dawaj to. Taki okonek. Hop. Siedzi. Jest, ale przywalił ładnie. Mały, bo mały, ale jest. Pięknie przywalił. Taki okonek. Hop. A jaką teraz na jaką przynętę? To na taką tamtą, na gramowej główce jigowej. Kurde, powiem wam, że jakbym tu mieszkał, to bym miał cię łowić. Czasu trochę tylko bym na to potrzebował, żeby tutaj te miejsca znaleźć. Przynęty i miałbym to Eldorado. Myślę, żeby odcinki z grubych ryb były co chwilę. O, siedzi. Mamy okonka. Ale mały glutek. Mały. Ten to najmniejszy dzisiaj. Taki gluciorek. Hop. Siedzą tu cały czas. Tylko nieduże. U, ale tam pogonił drapieżnik. Jest chyba tego Ło, zobaczcie, co tu się wydarzyło. Ja pierdzielę. Nie no, co tu się dzieje? Tu żeruje cały czas. Może to bolenie są, bo to też bolenie są.
Przepiękne okonie tu pływają, tylko jak tu by przejść, żeby ich nie... Przepiękne ryby. Żeby go skusić, a nie zastraszyć. Też małe są. Siedzi. Mamy okonka, ale mały. Jest, ale mały. Jakby tu wejść? Jejku, ile tutaj ryby pływa. Ale ile okoni. Ale to były piękne okonie. Tam zobaczę, co się dzieje. Tam żeruje. Nie wiadomo, gdzie rzucać, bo tyle tej ryby jest wszędzie. Ale okonie mi tu wyszły. Jest tu tego okonia. Bez jest. Piękne okonie mi wyszły. Siedzi, ale małe. Małe. Mały, ale jest. Jest tu tego okonia. Taki okonek. Jest kolejny. Ale też mały glut. Małe gluty. Jak na razie. Ale tu zagania. Drapieżnik. To jest coś pięknego. Co tu się wyprawia. Nawet może trochę już był. Ale małe gluty to są. Małe gluty. Ajajaj. Trochę ładniejszy był.
O, będzie ładny okoń. No, w miarę ładny okoń. Zobaczcie. Taki, ale poharatany. Ale poharatany przez szczupaka. Dobra, wracaj. Ziomek. Wracaj. One ja pierdzielę. Co się tu dzieje? To jest okonek. No oj, no woblerka. Był ładny okonek. Jest okonek. Chodź tu, ziomek. Wiedziałem, że tu są. Taki. Dobra, kończymy na dzisiaj. To, co dzisiaj się wydarzyło, to powiem wam masakra. Ten drapieżnik, jest tu tyle tego drapieżnika. I to jak on pożera te ryby, no przepiękny widok, przepiękny. Coś tam udało się dzisiaj wydłubać. Było parę fajnych okoni, ale niestety spadły. Dużo małych okoni. Ogólnie coś się działo. Wypad zaliczam do udanych. Jak na to, ile tu czasu poświęcam, to jest nieźle. Jutro spróbuję jeszcze raz, zobaczymy. Jutro już mam mniej więcej, wiem, co się tu dzieje, więc może jutro się dobiorę do tych konkretniejszych ryb. Dzięki wielkie za oglądanie, jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i zostaw komentarz. Do następnego.